Dzień dobry, witam serdecznie na drugiej edycji Akademii MILWAUKEE D N V. Dzisiaj będziemy, Szanowni Państwo, zajmowali się wzrokiem, więc serdecznie zapraszam.
Dla mnie jest to bardzo cenne doświadczenie, wymiana poglądów z ludźmi z branży, plus tak naprawdę prezentacja sprzętu najwyższej jakości.
Dobierając środki ochrony indywidualnej dla naszych pracowników, staramy się nie wychodzić przed szereg i nie narzucać im specjalnie tego, co mają stosować. Oczywiście mamy pewne ramy i standardy obowiązujące w firmie, które mówią o tym, jakie środki w którym momencie należy stosować. Natomiast samego wyboru pracownicy dokonują poprzez platformę internetową.
Organy nadzoru rynku spełniają istotną rolę w bezpieczeństwie produktu umieszczonego na wspólnotowym rynku. Zajmują się oceną zgodności już umieszczonych na rynku produktów, jak i oceną produktu przed dopuszczeniem go na rynek we współpracy z organami celnymi. Ma to na celu zabezpieczenie konsumenta, użytkownika takich środków przed wadliwością produktu, przed produktami, które mogą stwarzać zagrożenie i powodować, że używanie ich będzie niekorzystne dla zdrowia czy nawet życia użytkownika.
Dziękujemy za Państwa aktywność, za wszystkie pytania. Jednocześnie zapraszamy do udziału w kolejnej sesji, która będzie miała miejsce w lutym. Tematem będzie bezpieczeństwo przy pracach na wysokości.